Hej ho! Minęły 2 tygodnie od ostatniego filmu, więc przejdę szybko przez poletka w tej samej kolejności jak poprzednio. Tutaj od zewnątrz chyba dwa siewniki PT274. Wyglądają tak w tej chwili. Wysokość kolano. Później Aurelia, a dalej już nie mówię i według podpisów będzie można rozpoznać odmiany. Tu mamy Aurelię, coś tam zaczyna pokwitać w kwiatkach. Naliczyłem nawet 14 słodyszków na jednej roślinie. Ale co w tym dziwnego, jeden kwiatek na kilka metrów kwadratowych, więc szukają. Więc tu mamy Aurelię. Lekko za kolano, trochę wyższa niż ten PT274. Tutaj turę do kostki z lekkimi przestrzałami. W tym roku wygląda słabiej. Tam jest wysepka troszkę wyższego, ponieważ górkę przesiałem na końcu mieszanką resztek różnych. Nie jest regulowana, zobaczymy, jak to będzie wyglądało przy koszeniu. Turę bardzo pochylony po przymrozku, nie chce się jakoś ruszyć, ale nie jest za to popękany. Słabszy turgor. A dalej nie pamiętam, więc nie wymieniam. Ciemna zieleń. Ostatnio trochę pomyliłem miejsca łączenia odmian. Teraz już mi się przypomniało, o co chodzi, więc tutaj mamy tą trzecią odmianę. Bo są siane na szerokość jednego przejazdu opryskiwacza. Zresztą widać już różnicę. Tu mamy czwartą odmianę, inny kolor, dużo wyższa, ale trochę bardziej nierówna. Na razie wygląda to obiecująco. Nie są popękane tak jak rzepaki siane w terminie. Tutaj też troszkę kwiatków już widać. Tu mamy następną odmianę. Tak, to będzie tu miejsce łączenia odmian. Mniejszą roślinkę, tu wyższa. Bardziej fioletowe pączki.
Zastanawiam się, czy jutro tu kolejne łączenie odmian. Troszkę połamię, ale jest gęsty, więc tragedii nie będzie. Zastanawiam się, czy jutro jeszcze robić jakiś zabieg ochronny. No tu jakieś pęknięcia. Rośliny wyglądają na razie całkiem sympatycznie. Zastanawiam się właśnie, kończąc myśl, czy robić jeszcze jutro, bo dziś już nie zdążę, mamy 17, 18 już prawie. Wracamy z rekultywacji terenu. Ale myślę, czy jutro jeszcze tu nie polecieć jakimś pyrytroidem i tych słodyszków troszkę nie przetrzebić. Będzie cieplej, zaczną żreć pąki. Tu łączenie kolejnych odmian. I tutaj to już będzie ostatnia odmiana PT274 z Pioniera. Niższy, z pojedynczymi wystrzałami. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. 2 tygodnie od ostatniego filmu. Czekamy na deszcz.